Wypełniona po brzegi aula studencka to znak, że odbywa się na niej ważny i ciekawy wykład. W tym wypadku na frekwencję z pewnością miał wpływ czekający już niebawem studentów Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach trudny egzamin z przedmiotu pod nazwą Sukces zawodowy. O tym, jak go osiągnąć i co to jest przedsiębiorczość, mówili żakom naukowcy, samorządowcy oraz przedstawiciele instytucji wspierających młodych biznesmenów.
Chcemy uczyć młodych, bądźcie śmiali, zakładajcie własne przedsiębiorstwa, nie łamcie się, jak nawet za pierwszym razem, drugim się nie uda.
W sytuacji, kiedy firmy jako takie oferują no, niewystarczającą liczbę miejsc pracy, trzeba otworzyć pole dla y, inwencji studentów, których pomysły mogą w części, to znacznej części, przełożyć się na sukcesy.
Spotkanie odbyło się w ramach jedenastej już edycji Warsztatów Przedsiębiorczości.
Przedsiębiorczość, my będziemy ją pobudzać, my będziemy mówić o tym, że ważna, natomiast to jest chyba idea, sposób na życie i ktoś te cechy przedsiębiorczości, pewnej niezgody na stan zastany, pomysły, jak zrobić lepiej, nosi w sobie.
Jak je odkryć i przełożyć na sukces, studenci mogli dowiedzieć się podczas zajęć z rozwoju osobistego oraz doradztwa biznesowego i podatkowego. Osoby zainteresowane założeniem własnego biznesu mogły zapytać o radę przedsiębiorców oraz przedstawicieli między innymi biura karier i Kieleckiego Parku Technologicznego. O tym, jak wygląda przedsiębiorczość młodzieży, mówił podczas wykładu rozpoczynającego warsztaty ekonomista Banku Światowego Marcin Piątkowski.
Pomysły studentów są różne. Jest część studentów, która, która chce mieć spokojne życie, chociaż w administracji też można mieć ciekawe życie, to wcale nie jest powiedziane, ale jest mocna grupa i duża grupa młodych Polaków, która chce coś nowego zbudować, które chce mieć własne przedsiębiorstwa, które chce być szefem, własnym szefem i panem własnego czasu.
Jedną z takich osób jest Magda Brojewska.
Długo pracowałam jakby w biznesie modelingowym, to, mnie bardzo, to mi się bardzo podobało, bardzo to lubiłam. A że jestem w wieku już takim, powiedzmy, modelingowo na emeryturze, postanowiłam otworzyć własny biznes i jakby funkcjonować dalej w tym świecie mody, ale już jako um, właścicielka firmy i z tej drugiej strony.
Zdaniem Magdy, pomimo początkowych trudności, warto odważyć się i pracować na własny rachunek, dzięki czemu można wyrobić w sobie kilka przydatnych cech.
Dużej odpowiedzialności, samodzielności i jakby mm, takiej pracy nad sobą, bo wiadomo, że jak się jest właścicielem firmy, to trzeba sobie samemu dyktować czas pracy, samemu się organizować, więc myślę, że takiej organizacji też.
Organizatorem warsztatów było Studenckie Koło Naukowe Koncept oraz Biuro Innowacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego.